Cześć, jestem Marcin. Pracuję jako technolog w firmie Yamazaki Mazak. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam więcej o funkcji Data Guard Settings. Data Guard Settings to standardowa opcja na wyposażeniu sterowników serii Mazatrol Smooth. Umożliwi ona definiowanie poziomu dostępu dla użytkowników. Po uruchomieniu funkcji ochrony danych Data Guard Settings i zalogowaniu jako administrator możemy zarządzać ustawieniami. Po wciśnięciu przycisku Add Account dodać nowych użytkowników, przypisać hasło oraz w polu Rank wybrać poziom dostępu zdefiniowany numerem. Funkcja umożliwia ochronę danych, dzięki czemu użytkownicy będą mieli dostęp tylko do określonych funkcji sterownika maszyny. Poziom dostępu określa się wybierając numer poziomu rank dla każdej z funkcji. Dla przykładu użytkownik z poziomem rank 3 nie będzie miał dostępu do funkcji z poziomem rank 2 lub rank 1. Utworzony wcześniej użytkownik o nazwie operator z poziomem dostępu rank 3 po zalogowaniu do sterownika ma dostęp tylko do określonych funkcji. Dla użytkownika operator zablokowano możliwość edycji programów. Pojawia się wtedy alarm o kodzie 1485 Data Guard Alarm, informujący o braku dostępu. Identyczna sytuacja powtarza się dla pozostałych chronionych danych, np. możliwości modyfikacji i edycji zawartości tabelki narzędziowej czy edycji zmiennych makr. System ochrony danych umożliwia po wybraniu przycisku Custom Settings na bardziej szczegółowe ustawienie poziomu dostępu. Przykładowo w tabelce narzędziowej możemy zezwolić tylko na edycję korekcji długości i średnicy narzędzia, pozostałe pola będą chronione. Użytkownik operator może wpisywać i zmieniać dane dotyczące tylko korekcji długości, pole o opisie kor dług, czy średnicy narzędzia, pole akt dcor, a cała reszta zawartości tabelki narzędziowej będzie chroniona.
Przydatną funkcją w programie jest możliwość wyeksportowania aktualnych ustawień systemowych do pliku o formacie CSV, który można otworzyć w edytorze tekstu. Może to służyć do tworzenia kopii zapasowej oraz archiwizacji ustawień. Dziękuję za uwagę. Chciałbym, żeby omówiona funkcja pomogła Wam w codziennym użytkowaniu maszyny. Dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki.